Strzałeczka z tej strony Edzio, znowu gramy w Battlefield i w tym razem goszczę na swoim kanale niesamowitego gościa, wielką osobistość, zawodowego grafika, totalna światowa czołówka. Przywitaj się ze mną, jest RandallMartin.
Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Tak, przywitaj się z moimi dwudziestoma trzema widzami.
Witam e, mama Edwarda, witam tatę Edwarda, witam brata Edwarda i całą rodzinę Edwarda.
A, przepraszam, nie, dwu, nie dwudziestu trzech widzów, bo ty jesteś jednym z nich, czyli dwudziestu dwóch widzów.
<laughs> Aha, no tak. Witam całą twoją rodzinę i twoich kolegów z klasy i z pracy.
Tak, e, <laughs> i cztery moje konta, które tam założyłem tak samo, nie?
<laughs> Aha, fikcyjne konta, tak.
Fikcyjne konta. Ale oczywiście czas też na żarcik. Uwaga, synuś przychodzi do mamy i mówi: mamo, mamo, nie mam imienia. Mama odpowiada: Tomasz. <laughs>
Edward niczym Karol Strasburger zagotował się z własnego dowcipu.
To mój...
Ale wejdź do akcji, rozstawili Amerykanów, proszę bardzo.
To... To mój idol. Jesteś w U S A jesteś, tak?
Tak, jestem w U S A.
Ja jestem też w U S A, y, jesteśmy razem w drużynie.
I jedziemy z tym koksem.
Jedziemy z nimi. Przejmujemy punkty, kurna, przez szybę nie mogę wejść. I z nożyka.
Cześć Edward.
Przywita... O, coś mnie laguje. Nie wiem czemu, dobra. Sam początek.
Siema, siema.
Siema, siema, chodź, idziemy.
Idę z tobą, kapitan. Captain, my captain.
Yy, tak, yy, i zapomniałem, że gramy też w normalnego Battlefielda, ponieważ Randall nie ma żadnego dodatku.
O, captain, my captain. Ja gram normalne gry, a nie popierdolone.
Yy, tak. <laughs> Yy, I gramy tryb hardcore, bo obydwoje jesteśmy hardkorami. Tutaj nasz leży, kurwa, wstawaj! I dobra. Oż kurwa, dostaję.
To znasz czołg czy nie?
Nie, chyba nie. <laughs> Jak w nas na, w nas nakurwia, to nie.
Czekaj! A, biją, biją! Podnieś mnie, help me!
Proszę bardzo.
Dobra, ale kto mi strzelał jeszcze, dowiedz się.
Ale, ale ci powiem, <laughs> że takiego fi...
Dowiedz się, kto mi strzelał i zabij go!
To jak to czołg jest?
Puszcza.
O.
Człowiek strzela, bij go, bij go! Asysta w zabiciu, yeah!
Ha, zabiłem go, dobra.
Dobrze, i wskrzesiłeś mnie.
Ale jest mi czarno-biały ekran mam, teraz gram niczym, wiesz, w lata sześćdziesiąte.
Giniesz! Tam był koleś, pobiegł w prawo.
Ale dlaczego ty z pistoletu w ogóle strzelasz? To już nie rób z siebie takiego koksa.
Nie wiem, bo mi się pistolet. A to mój.
<laughs>
Kurde.
O, to też nasz. Dobra, są nasi, są nasi!
Nasi tu byli.
Nasi to byli. Dawaj, za, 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 za tym, za tłumem, za tłumem.
Nadal są. Biegniemy za tłumem. Dobra, tu po schodach do góry.
To góry. O, kurwa, nie wtrafiłem w schody.
Halo, jedź. Flagę, uwaga.
Ale, dobra. Granacik, halo, poszło, poszło.
Akcja, akcja, go, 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 go!
Go, go, go!
SWAT, jest, jest, W.
O, i swojego zabiłem! Jezus Maria, wstawaj!
Coś się dzieje, coś się dzieje.
Chodź do budynku, chodź do budynku.
Masz tą ulicę, uwaga, do budynku, idziemy do budynku, idziemy do budynku. Je, biegnę, jestem w budynku.
Dobra, budynek opanowany, budynek opanowany.
Opanowane nerwy, opanowany budynek, co się dzieje?
E. Co za emocje!
Ale to chyba flaga jest amerykańska, ja nie chcę nic.
No bo my...
A, dobrze, dobra, myślałem, że jesteś ruski.
Jak my jesteśmy Amerykanami? <laughs> Idziemy, idziemy stąd.
Dobra, przepraszam, dobrze, dobrze.
No, kolejny punkt, kolejny punkt.
Koksi, dobra, jaki A?
No tylko A nam został. Czekaj, bo B chyba nam przejmują, albo my przejmujemy B. Nie, nie, nie wiem teraz, szczerze mówiąc.
Jedziemy do B. B.
B. Oż ty kurwa!
Apteka, czekaj, kupię sobie jakieś lekarstwo, czekaj.
Czek... <laughs> Czekaj, bo to na czołg na kurwia.
Kupię sobie apteczkę, ale zamknięta, kurwa, apteka jest.
Czekaj, nasz leży! Nasz leży. Oż! Dostaję! Jezus!
Uciekaj! Tu jest za murem!
Dobra, leżę. Tak, taktyczne leżenie.
Ścigam pod murem!
<laughs> Taktyczne leżenie. Czołg...
Kurde, za łuku zginąłem.
Czołg we mnie na kurwia. Gdzie ty jesteś?
Dostałem damage. Od kolesia.
Biegnę do ciebie. Wstawaj! To ty? To ty?
Żyję, żyję, ja, żyję, jestem.
Dobrze, dobrze. A gdzie, skąd cię, za, skąd cię zabił?
Nie wiem właśnie, z pleców.
Sple ale jak stałeś, że w pleców.
Nie wiem, uciekałem i mnie zabił. Może z góry.
Uważaj, czołg chyba słyszę gdzieś.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu. Dobra, idziemy. Ja idę z tobą, bo ty się bardziej rozdajesz.
Dobra, to idziemy tędy.
Bo...
Idziemy na D, idziemy na D, bo jest blisko. Tylko uważaj, bo tam...
Tam gdzie jest jakaś dobra kampa.
Oż ty, no! No to przykampiłem się, nie?
Jak się wskrześć?
Yy, musisz, nie masz, bo musisz mieć def defibrylator musisz mieć odblokowany, a że ty jesteś noobem na pierwszym level.
O, zginąłem. Ale ja mam, ja mam ten, apteczkę.
Ale apteczką to się możesz leczyć, a nie podnosić. Ha.
Aha. Dwójnóg mam.
<laughs>
Holograficzny.
Tak, serosta.
Gdzie się, na wąski, A?
Yy, czekaj, gdzie ty jesteś w ogóle? Ja, ja na rozsta- A możesz się na mnie zrespić?
Na A się z budynku? Nie, nie mogę.
To ja na rozstawienie Rosjan, na rozstawienie Amerykanów.
A, już, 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 już jestem gdzieś źle.
Dobra, czekaj, widzę cię, Randall. Biegnę do ciebie. Yy, spotkajmy się przy punkcie D, co? Umówmy się przy punkcie D.
Dobrze, jakieś charakterystyczne miejsce tam?
Yy, będę w czerwonej czapce i z karabinem maszynową.
Dobrze. A ja mam róże w zębach.
<laughs> Dobrze.
Żebyś mnie rozpoznał.
O kurwa, a to na...
O, siema, jestem. No, pomyliłem się.
Gdzie? <laughs> Czekaj, bo na...
Gdzieś. Czekaj.
A bo wi... A ty jesteś murzynem!
Gdzie idziemy?
Ty jesteś murzynem.
Tak? O kurwa, czarnuchy jebane.
No. <laughs> My nie jesteśmy...
Ta gra jest mało, mało poprawna politycznie.
My nie jesteśmy rasistami.
Jestem Django.
<laughs> Ale my nie jesteśmy rasistami.
Django.
My bardzo, bardzo, lubi, bardzo lubimy asfalty.
Ja jestem Django, będę zabijał innych murzynów. Tak, no to tu zasad tu zobacz.
Tak, tak, wiesz. O, dostaję, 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 dostaję.
O, jestem tutaj. Strzelam, strzelam, nie wiem gdzie. Oj.
Zginąłeś?
Zginąłeś.
Uważaj, uważaj.
Zostałem... O!
Uważaj.
Już nie zginąłem.
Uważaj. Oj, dostaję, dostaję.
Ale <laughs> znowu zginąłem.
<laughs> Znowu dostałeś?
Wskrzesiłeś mnie po to, żebym od razu umór, umrzł.
A ja wskrzesiłem jednego, który właśnie zginąłem i mam nadzieję, że on mnie wskrzesi, ale nie chce mnie wskrzesić.
Jestem na wąskiej szparce, przejściu gdzieś.
<laughs> Szparce, ja lubię wąskie szparki. Yy, przejścia.
No, nie, nie się nie opłaca, nie?
<laughs>
Dobra, jedziemy, jedziemy, jestem, dobra.
Nie, no nie, to wiesz. Ej, gdzie ty jesteś w ogóle?
Idziemy na A, na B, na P.
Ale gdzie jesteś dokładnie?
No jestem tu, na ulicy, czekaj, gdzie są znaki ulic?
Ale ja jestem, ja, ja jestem nieżywy, jestem, czekam, wiesz.
Czekaj, czekaj, gdzie to jest?
Czekaj, czekaj, czekaj!
Jestem pod dwudziestką.
Ja jestem w czołgu!
No to na człowiek.
Jestem w czołgu, ale nie chcę, nie chcę koleś jechać. Dobra, ruszyłem, ruszyłem.
Dobra, idę na B, jadę na B.
Ale w nią, z, z nie, ale ja, ja jadę, ja jadę, ale to nie ja prowadzę.
Jadę na B, jedź na B. To jedź na B!
A ja nie prowadzę!
Jak to nie prowadzisz?
Jakiś, no jakiś nieogar prowadzi, on nie wie, co się dzieje.
Weź, no to weź zabierz mu, przecież prawo jazdy nie ma.
No i jak mam mu zabrać czołg?
No nie wiem, no nie ma opcji zabierz czołg przycisku.
Wysiadaj z czołgu, już! Poszedł, poszła!
Bo jestem w jakiejś kampie.
Kurde, no on nie umie prowadzić, on stoi w miejscu, Jezus Maria, co się dzieje?
Idę na B. O kurwa mać.
Uważaj.
Poszedłem na B i wpadłem na Claymora chyba. T dziewięćdziesiąt, co to jest?
Ty gdzie... Żebym ja wiedział. Kurde, no i leć!
A nie, to jest czołg, to jest czołg.
Na front, kuźwa, na front! Czego on nie chce iść, no?
Jestem na zboczonej ulicy teraz.
O, czołg jest, Jezus! Czołg we mnie nakurwia.
Jestem na zboczonej ulicy. O, szukin syn tu wystrzelił rakietą. Matko święta. Co tu się dzieje?
O matko boska, czołg we mnie napieprza! Uciekaj!
Ucieka, matko święta. Gdzie ty jesteś? Czekaj, Edward, Edward.
Czekaj, ja spier... O, ty, ja przyjmuję flagę, ty. Ja przyjmuję B, na B jestem.
Ja też, ja też jakąś flagę przyjąłem. A nie, to jest ten, szmata.
O kurwa, czołg we mnie, czołg jedzie, ale... Oj, dzięki bardzo, czołg mnie przykurwił. Czekaj, jakie ja mam staty w ogóle? Czy jakoś zabiłem? Zabiłem, ty, popatrz się. Ty, a, ty nie.
Ja nawet nie wiem. Zabiłem kogoś?
Nie. Nie, nie zabiłeś.
No co ty? Ale zginąłem, to dobrze.
Jesteś przed... Jesteś, <laughs> jesteś przedostatni.
Oż, to nie można tak być. zero trzy, ale trzy razy tylko zginąłem, to jest nieźle.
To jest nieźle, nie? To mogło być lepiej. Dobra, na, ja jestem na C.
Dobra, czekaj, jestem na zboczonej ulicy znowu.
Boczne ulice... A, zboczone, dobra, ja też jestem na zboczonej.
Dobra. O, widzę cię, dobra, jestem tobą.
Chodź na A, chodź na A, bo widzę, że mam blisko.
Dobra, idziemy.
Na, na, o, na szparkę.
A tam nie, tu właśnie zginąłem tutaj.
Na szparce?
Tu właśnie zginąłem gdzieś tu. Więc ty idź pierwszy.
<laughs> Okej, dobra, to ja...
<laughs> Jak coś, to cię nie podniosę.
Dobra, no ja wiem, że ty mnie nie podniesiesz. Czołg jest! O, w dupę się wpieprzyłem! Już po mnie. Dzięki.
O, już po mnie. Dzięki.
Dzięki i... Boż!
Z czołgu dostałem.
Ja też.
Ale bez sensu, te czołgi są nimba.
Wiesz co, bo tu trzeba wziąć inną klasę, trzeba wziąć technikę i je rozpieprzyć. Ale wiesz, jak technika weźmiemy...
Dobra, na zboczonej ulicy, jedziemy jeszcze raz. Ja, ja wezmę ten czołg, ja się rzucę.
Dobra.
Z czapką na czołg, człowieku.
<laughs> To ja z nożem pójdę na niego, znożuję go. Czekaj, bo tu nasi leżą.
Niczym polski partyzant.
Czego oni leżą w ogóle? Aha, już wiem. Jest niebezpieczne.
A, bo giną.
No bo giną, bo ja tam poszedłem, to się ginie.
Okej. Kurde! Ja też podszedłem i zginąłem. To jest jakiś skażony teren.
Ty, ale pokazujemy teraz, jak grać w Battlefielda, nie? Mamy zajebiste staty.
O, podnieśli mnie, super. Nie, świetnie, dzięki, że mi podniósł, ale on nie wiedział, że jestem słaby, więc zmarnował tylko coś.
Nie, on nic nie zmarnował, wiesz?
Aha, aha.
Dobra, wąska szparka.
Kurde! Na szpart... Znaczy na, na zboczonej ulicy mnie zabił. Czego bym tak strasznie... Strasznie wiesz, no.
Lamymy.
Lamimy, lamimy, ale...
Lamymy.
To są... Kurde, no mówimy tak bardzo językiem zboczonym, no.
Ale Edziu, ja czy oglądałem filmik, kiedyś powiedział, że bez killa też się da zabijać.
No, niby...
Więc, więc zainspirowałeś mnie tym.
No, <laughs> no niby tak, ale coś nie wychodzi, to trzeba mieć szczęście, wiesz? To oprócz, oprócz tego...
Bo ja tu jestem, Edward, kampuję se w oknie. Bo chociaż jedną flagę, żeby była nasza, no.
Ale to... A mamy trzy już teraz prawie.
Aha. A ja nawet nie wiem, gdzie to patrzeć.
Czekaj, bo tu nasi... Nie, nasi? Nie nasi. Kurna, nie wiem, co się dzieje. Jak...
Ja tej flagi nie oddam, nie chuja.
Jak <laughs> zwykle nie ogarniam. Czekaj, bo tam gdzieś ten, to ja tam wrzucę granata. Pyk. Zobaczymy, czy coś tam będzie. Oho! I zginąłem, dzięki.
Gdzie zginąłeś?
Yy, przy fladze. Ja, wiesz, tak jak ty, nie chciałem jej oddać i...
Ale tu jestem cały czas, nie widzę cię.
No ale ja na dole byłem. Na dole leżę po prostu trupem.
Aha.
Czego się przy tobie nie mogę zrespić?
Leżę, leżę.
Bez kitu. Bez sensu. Przecież jakimś...
Uwaliłem się jak zwierzę.
Przy jakimś Rev Battlefield mogę, a przy tobie nie mogę. Czekaj, to ja pójdę do ciebie. O, jestem koło ciebie.
Jestem na górze.
No widzę, jesteś koło mnie.
No i tu obronimy flagi, no i co?
Ty, ale popatrz, jak byłaby prawdziwa wojna, to ja bym po prostu pięciu minut nie, nie przetrwał, nie? Od razu. Pierwsze co i bym zginął.
No, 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 no. Nie no, byś na pewno tak głowy nie wychylał, wiesz. Inaczej jest. Grałeś kiedyś w paintball?
E, nie, nie grałem właśnie, a chciałbym, wiesz?
Wiesz co, to jest fajne uczucie, bo ja jak pierwszy raz grałem w paintball, to taki miałem, wiesz, strach przed dostaniem pieprzoną kulką z farbą, że po prostu stary siedzisz i kampujesz, po prostu. Naturalny odruch, to nie jest tak, że jak w grze, a pu, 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 wystrzelasz John, John Rambo, nie? Tylko po prostu, kurna, skampujesz i boisz się wychylić nosa.
No, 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 pewnie tak, no, tylko że wiesz, no ale jak będziesz cały czas kampił, to nawet też nikogo nie zabijesz, to po chuj jesteś na wojnie, tak?
Żeby nie zginąć właśnie. Ale wszyscy kampią. No, bo ktoś do mnie przyjdzie. Ja chronię tej pozycji strategicznej w lesie, w dziurze.
<laughs>
<laughs>
Zakopany w okopie jakimś w ogóle z pod liściami, nie?
Tak, dokładnie. To jest strategiczna pozycja. To jest...
<laughs>
Dlaczego ona jest strategiczna? Bo jest moja.
Nie no, bo jak ja już to mówiłem we wcześniejszym odcinku, nie wiem czy oglądałeś, że, że kampienie to nie jest kampienie, to nie jest snubskie kampienie, to jest taktyczne oczekiwanie na dobry strzał, tak?
Oglądałem, na pewno. No, zobacz. Na chwilkę tylko przestałem kampić. Na chwilkę tylko przestałem kampić, wyszedłem za róg i zginąłem. No gdzieś to nie ma sensu. O! Podnieś mnie, no.
Oho, ja też zginąłem. Ty, wszedłem do garażu, gdzie był inny w garażu, nie? I sobie tak staliśmy w garażu i on mnie zabił. Strasznie, strasznie mi nie idzie i ja y, żal po prostu otwierać tab i, i, i patrzeć się... Ale jestem trzeci, czyli mamy nubski team.
O! Jest coś takiego jak tab.
Jest coś takiego jak tab.
Lepiej, o nie.
<laughs> Kurna, popatrz się, co tu się dzieje.
Wolę, wolę tu nie patrzeć.
Randall, gdzie ty jesteś? O, to jesteś ty tutaj.
Jestem na dole tych schodach.
Dobra, widzę, że się znowu przyjąłeś taktyczną pozycję. Czekaj, ja tutaj zrzucę granata.
To jest jakaś flaga jest ruska. Trzeba ją przejąć.
Tak, ale popatrzcie, że mamy...
I ogólnie gramy w drużynie nubów, czyli tak jak mówiłem, przydziela według umiejętności. Obydwa jesteśmy w drużynie nubów.
No czyli nas razem przydzieliło, dobrze.
No tak, no tak, no umiejętnościami wiesz.
Jak to przejąć tą flagę? Czekaj, jesteśmy koło niej.
Trzeba iść do, do niej, koło niej bezpośrednio.
A tam strzelają.
No to tam trzeba ich zabić.
Ale ja nie umiem.
Ho, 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 oż ty, no, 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 no. Ta jest asysta. Oż ty. Gdzie jesteś, Randall? Aha, ty dalej tam sobie siedzisz, tak?
Tak, ja tam nie wychylam nosa.
No to dobra, to sobie siedź. <laughs> Miłego, miłego siedzenia.
Ja covering fire strzelam tam, wiesz, myślę.
No właśnie dostałem, wiesz?
A to nie ode mnie, bo mi się nic nie wyświetliło, że zabiłem kogoś.
Nie, nie, nie od ciebie. Na, na szczęście nie od ciebie. Bo to jest tak, tak jak w Rosji, nie?
Ja tu...
Jak wycofujesz się z frontu, to zabijają swoich. To jest...
O, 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 a jak wychylasz przez okno, to zabijają cię wrogowie. To tak jak w wojnie w Rosji.
<laughs> to, to... Tak. Kurde, znowu mnie coś laguje, nie wiem czemu.
Czyli Rosji mieli przejebane generalnie.
Rusy mieli przejebane, bo i tak zginęli i tak i tak.
O kurwa, już nie mam żadnej flagi. No i widzisz, o, tylko na chwilę żeśmy zostawili tą flagę i już ktoś ją zabrał.
Co nie?
Przerobił na jakąś szmatę, no.
<laughs> No jakieś, no jakieś Rosje.
Dobra, która, który to był numer?
Oż ty, nie, no nie mogę, nie mogę, nie mogę coś. Mają wszystkie...
Dobra, biegnę za tłumem. Biegnę za tymi niebieskimi.
No dobra, no ale dobra, gdzie...
Go, go, go! SWAT, go, team! Alpha, Bravo, go! Left, go, right!
Czegoś nie mogę z... O, ktoś mnie podniósł, ktoś mnie podniósł, ktoś mnie podniósł.
O, cleaner, cleaner, cleaner.
Dobra. Trzeba po... po... Teraz skupmy się, skupmy, Ze zepnijmy poślady.
Aż, aż mi nosy wyszły.
Oż ty się! <laughs> No, a ja wybuchłem wewnętrznie.
Dobra, jakąś flagę przejmę. Ja to sam zrobię. D, idę na D, człowieku. Czuję D, że to będzie do dupy.
<laughs>
O, czekaj, jestem w jakimś oknie. Dobra kampa, czuję, że to jest dobre miejsce.
Kurde, ja za- nie, do ciebie nie dojdę, no. Nie, nie dojdę, bo ja ginę za każdym razem.
Jak to? Widzę cię. Widzę, biegniesz przez most.
No biegnę przez most, biegnę do ciebie, ale widzisz co się dzieje, no. Patrz, drzewo się prze przewaliło, no.
Gdzie?
No po prawej stronie, ja bym...
Ale nie strzelaj do drzew, no.
Ja, ja nie strzelałem, ja bym wziął na opał, bo wiesz.
Ale czekaj, gdzie my tutaj w ogóle coś przejmiemy? Tu nic nie ma.
No tutaj nic nie przyjmiemy, dlatego nie wiem, dlaczego tu kampisz.
Aha, dobra, idę dalej.
No to chodź na dół, idziesz na dół?
Jest, widzę flagę, jest, widzę flagę.
Ale musimy być koło niej.
Przez okno, dobrze, jestem.
Aha, tutaj jesteś, dobra.
O, zginąłem, a miałem taką kampę. Chociaż jednego dajcie mi zabić.
Ale gdzie ty jesteś?
Już jestem w niebie.
<laughs>
<laughs>
Pozdrów świętego Piotra!
Człowieku, nie ma, wyjebali mnie stamtąd.
<laughs>
Człowiek powiedzieli, że ty, ty nie, o to, to nie, kurwa. Ciebie to nie, ty to na dół.
O, co tu się działo w ogóle?
Dobra, jedzie, jedzie, biegnę, biegnę, biegnę. A to nie w stronę.
Ty z czołgu dostałem znowu. Czołgi powinny być zablokowane.
Dokładnie.
Ty no... Przy... Dobra, ja sobie wezmę snajpera i teraz taktycznie będę oczekiwał na dogodny strzał na droga.
O, dobra, biegnę, biegnę, koło mnie wybuchają e, rakiety, czołgi, oni strzelają nawet dwa już. Super, nic z tego.
No ja teraz...
Wsparcie.
Ja teraz...
Dostałem, dostałem asystę przy śmierci.
<laughs> Ale swojej czy czyjejś?
Przy swojej, no.
Przy swojej dostałeś za to, co ty zrobiłeś?
No pomogłem zginąć.
Dobra, co nas... O kurwa, co to jest?
Nie!
Ja pierdolę!
Jak pięknie... Dobrze, że...
Ty, jakiś robot tu lata.
A, to ja też to mam, też to mam.
Chłopie, co się dzieje?
Popatrz Randall, popatrz Randall, popatrz się, popatrz się.
Ej, ej, ej. O kurna, jakiś śmieszny.
Psiu! Nie, i to...
Ty, R dwa D dwa! Ej, R dwa D dwa masz! Ej, jak to jest R dwa D dwa? Jak to zrobić?
Ale tu musisz mieć odblokowany item w snajperze, wiesz?
A, zestrzelę ci tego R dwa D dwa.
O, ktoś mi zastrzelił to. Nie, ktoś zastrzelił mnie. Tak? Ktoś zastrzelił mnie, no.
Jak mam przejąć cokolwiek?
Musisz podejść do tego. Ale to jest piękne, nie?
A ja z R dwa D dwa!
<laughs> Randall jest to osoba, która jest bardzo, bardzo doświadczona, jeżeli chodzi o Battlefielda.
R dwa D dwa!
Ogarnia wszystko i wie wszystko, co się dzieje na mapie.
<laughs>
<laughs>
Gdzie jest mój robocik? Jak ja chcę go kupić. Pay to win będzie, kurwa. Kupię armię robotów.
Ale ja to... Ale nie, szczerze?
Człowieku, no.
Przyznaję się, przyznam się. Ja to kupiłem. Kupiłem to za kasę.
No to ja też chcę. Ja chcę armię robotów i zniszczę wszystkich, przejmę świat.
Kupiłem to za kasę. <laughs> Ale to ty mnie zabijasz, tym tylko...
Jak to nie?
Tym tylko oznaczasz ludzi, gdzie oni...
To co to za R dwa D dwa? Bez sensu.
To, tym tylko oznaczasz ludzi, gdzie są i, i twoi to widzą, nie?
Bez sensu. Nie podobał się R dwa D dwa. R dwa D dwa nakurwiał.
Ale R dwa D dwa nakurwia, wiesz co? On rozwala, wiesz? On napieprza, ale... Ro...
O! Schowałem się w kontenerze, jest świetnie. Czuję się tak w domu.
Ho, nie no, ale świetnie zabiłem ko- i drugiego, no jestem koksem.
Ja tu przez szparę coś widzę.
Ja snajperem napieprzam teraz, wiesz?
Kontenerze. A ja co przez... A to można zmieniać? Coś tam?
No...
Jestem... O kurwa mać! Myślałem, że w kontenerze przeżyję, a tu zginąłem. Don Boda mnie zabił.
Bez sensu, bez sensu, bo kurde nikt nie chce wyjść.
Granatą.
Jak ja się teraz kampię, to nikt nie chce wyjść. No, wyjdźcie, po, pokażcie główeczkę.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina.
A to nie te święta. <laughs> Nie te święta już. Już było, było, minęło.
Aha, okej.
No.
Kurna, rower jakiś, kurwa! Dobrego B M X-a spieprzają. Bez sensu. Dobra.
To w ostatnim piątym dodatku mają być motocykle i można będzie na nich jeździć.
Dobra, idę za medykiem, on mnie może po, po, potem wskrzesi.
Ty, gdzieś widzę jakiegoś snajpera, tylko znaczy widzę jakieś strzały od snajpera, ale nie wiem gdzie.
Jedziesz.
O, ale się posypał budynek. Ale żeśmy...
Tutaj wszyscy przegrywamy, tak?
Ojej, ej, ej, przegrywamy, my dostajemy w pizdę tak mocno, że wiesz.
Nie mogę przejść, dobra, zmieniam snajpera, jak zmienić snajpera?
Ja musisz zginąć.
No zginąłem, to nie problem.
<laughs>
To nie problem.
To jest największy problem, tak?
Tak.
Tam na dole po lewej stronie, lewy dolny róg powinieneś mieć taki apteczka, znaczy taki krzyżyk, snajper, nie? I tam masz do wyboru.
A już nic nie mam teraz.
Ale co, odrodziłeś się, tak już?
Nie, ale zawiesił się ekran jakby.
Aha. <laughs> Nie. Oż ty, jak dostałem.
No.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Koniec gry? Game over? A już nie, nie, nie mam w grze.
Czego cię nie ma w grze? No nie ma cię w grze.
Lol.
Czego cię nie ma w grze?
Jestem pierwszy w kolejce.
Dlaczego mnie opuściłeś?
Opuścił Edwarda.
Dlaczego mnie opuściłeś? Ja nie chcę sam tutaj zostać.
Ja i tak ci nie pomagałem za dużo, ale...
A, <laughs> ale duchem wejść.
<laughs>
Szczególnie duchem.
No, duchem bardzo byłem.
<laughs> Duchem wejść bardzo.
Tobie byłem głównie duchem. <laughs>
Głównie duchem. Kuźwa.
No i jestem w kolejce. Weź kogoś wywal stamtąd.
Ja nie mogę, ale ty, ale to teoretycznie jest miejsce, powinieneś móc się dołączyć.
No jakoś nie wiem, nie widzę tego.
No bo ja mam jedno miejsce, to się nagrywa, to widać.
Hmm, coś tu mam. Battle Reports. Nic z tego. Jestem w kolejce, no i tak będę czekał sto lat.
Do dupy. No i, i, i nie wiem, co teraz zrobić, czy, czy co.
Hmm. Mogę opowiedzieć jakąś historię może.
No nie wiem, opowiedz historię swojego życia może, to co, co wpłynęło na to, że jesteś taki, a nie inny, nie?
Nie.
Co, co, jakie...
No wpłynęło, że mi się wyłączyła gra, no.
Ale za każdym razem się włącza gra?
Stacy zero zabić i nie no, zawsze każdym razem nie gram w tą grę w ogóle, więc...
Ale to specjalnie, bo... Ty, to może naj, największego nuba wy, wyrzucili z tego.
<laughs> No wiesz, dla dobra, że tak powiem, ludzkości obu teamów zabili kolesia, którego który zabijał wszystkich, no.
<laughs> Znaczy dla obu teamów, znaczy...
O, czekaj.
O, co się dzieje, tak? Jesteś?
Joining server.
Okej. To dobrze, to dobrze.
Jest dobrze. Jest dobrze.
To może w, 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 wróć do nas.
Joining.
Czekaj. E, nie widzę cię jeszcze, nie widzę cię jeszcze.
Czekaj, czekaj, dobrze jest. Czuję, czuję, czuję dobro. Uwaga, uwaga.
Ja nie wiem, po co tu wchodzisz, bo to jest ogólnie wchodzić na, na, na śmierć tak naprawdę.
No ale wiesz, no.
Chodzi o dobrą zabawę, my się odprężamy przy takiej...
Tak. Ja lubię ginąć, wiesz, przygotowany jestem.
Ja...
Trzeba się przygotować.
Dokładnie.
W życiu trzeba zginąć, więc <laughs> trzeba już się nauczyć to robić.
<laughs> Jezus Maria, napieprzają we mnie, nawet go nie widzę.
Jak to było? Bij albo zabij. Nie, czekaj.
O, dzięki, dostałem.
Żyj albo daj żyć. Nie.
I RandallMartin, jesteś u mnie, tylko wejdź teraz do mojego zespołu, ale nie ma mojego zespołu, także stworzę zespół, poczekaj, wejdź na zakładkę drużyna zespół.
Jestem, jestem. Nie w drużynie.
Drużyna. Nie w drużynie jesteś, tak? To, to czekaj, daję opuść zespół swoją, stwórz drużynę i wejdź do drużyny, która się nazywa Alfa.
No. Szybko. Alfa, brawo, jest!
Alfa.
Yy, zmiana zespołu, jest.
Nie, zmiana zespołu!
Super, jestem w alfa.
Ale nie, bo ty, ty dałeś zmianę zespołu i... <laughs> Nie!
A, nie mogę zmienić teraz. O kurwa.
Bo ty miałeś dać dołącz, a nie zmiana. Ty teraz zmieniłeś w ogóle cały zespół.
No kazałeś, żebym doszedł do zespołu, no.
<laughs> Ale nie do ruskich!
A, no przepraszam. Ale ja teraz wygram, tak?
Teraz wygrasz. <laughs>
O, no... O, czekaj. Uwaga na teren wroga, wróć.
Ale ciebie nie widzę.
No bo ja jestem teraz w innej drużynie, jestem wrogiem teraz dla ciebie, no.
Czekaj. Aha.
A, i Randall, gratuluję ci drugiego levela, bo widzę, że wbiłeś.
Yeah, ten, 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 ten. Nie dostałem jakiejś muzyczki. Czekaj, ale teraz świetnie, bo mam wszystkie punkty.
Ale tak, świetnie, tylko że jestem w tej drużynie przegranej.
Super, super jest. O, czołgi moje są, nie, nie strzelają do mnie w końcu.
Super.
Jest świetnie.
<laughs> Daj zmianę zespołu, zgiń i daj zmianę zespołu. Wróć do mnie.
Dobra, czekaj, jeden czołgu. A nie, rozjechał mnie czołg własny, kurwa.
Dobra, to zmień zespół teraz. Spróbuj zmienić zespół. Nie, już nie zmienisz, bo wszedł jakiś koleś.
No dobra.
No i dupa.
Nie mogę. Podnieś mnie, a.
A przy moich statach sześć na siedemnaście jestem na drugim miejscu. Czyli to...
Dobra. Edziu, chodź, pomóż, będzie, będę twoim szpiegiem.
<laughs> Dobrze, ale mi nie potrzeba, bo ja wiem, gdzie oni są, bo oni mnie zabijają, wiesz?
Bo ja będę, ja będę swoich zabijał, czekaj.
<laughs> Ale to, to mi cię wyrzucą w końcu.
Dobrze, ale ilu zabiję, tyle wezmę z sobą, no.
<laughs> O, mam czołg!
Czekaj,
Mam czołg dla siebie! Jadę, ja, jadę czołgiem.
czekaj. Mogę wsiąść do twojego czołgu?
Nie. <laughs> Kurde, nie mogę przejść.
Dobra, idę do swoich.
Czekaj, bo ja w ogóle nie mam skilla na czołgu, wiesz?
A po ilu mnie dopiero wyrzuci?
E, nie wiem po ilu, to zależy od serwera, jak jest ustawiony, wiesz?
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Idę. Dobiegnij, gościu, tutaj, zabij wroga. O Boże! Wyszedłem poza teren działań.
Ty, a jakoś zabiłem? Ha, i zabiłem drugiego, Boże, jaki to jest nieogar. Jednak wy też macie nubów w drużynie.
Okej. Zginąłem. Czekaj. Zmień drużynę. Gdzie to jest? Szybko.
Ale teraz nie będziesz mógł.
Damy radę.
Nie będziesz mógł, nie będziesz.
Drużyna. Zmiana zespołu.
Zespoły są pełne chyba, ci mnie pisać. <laughs> Ale to jest, jest świetny przykład, jak dobrze ogarniasz tą grę i jak znasz wszystkie, wszystkie ich, jej opcje.
Nie podoba mi się to. No bo zmiana zespołu, drużyny to jest to samo, no.
<laughs> Nie no, drużyna to drużyna, zespół to zespół, tak?
No to, to kurwa, zespół pełna, czy drużyna pełna?
Ale to jest, ale jak to jest, ale popatrz, jesteś w wojsku, masz pluton swój, tak? Sw, sw, swoim ten. I co, zmiana narodowości, a zmiana plutonu to jest to samo?
Jak wskrzesić kolesia?
Musisz mieć defibrylator, mówiłem ci to już.
Zabiłem niechcąc swojego.
No to nie, nie <laughs> niestety, no niechcący przecież powiedzieć, że będziesz to robił specjalnie.
A, ja już nie wiem, kto jest mój. Bo na zielono myślałem, że to ja widzę ciebie na zielono i chciałem cię zabić.
Mnie już nie widzisz na zielono.
Aha, czyli to na zielono widzę z tych. Swoich, dobrze.
Tak, ja już byłem wcześniej. O, z pistoletu. O, ciebie zabiłem!
O ty wieśniaku, z latarki mnie zabiłeś.
<laughs> Jak z latarki?
Z latarki mnie zabiłeś, nie!
Nie zabiłem się z latarki!
Zabiłeś mnie latarką, kurwa.
Nie było to la... To był pistolet z latarki!
No i wcale była latarka.
To był pistolet z latarką!
Nieważne, latarką mnie zabiłeś.
O, znowu cię zabiłem! <laughs>
Weź mnie, nie zabijaj latarką.
Ty, ale to spotkałem, spotkajmy się w tym miejscu, zrobię staty na biał, co?
No kurde.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
No i zginąłem teraz, twój, twój pomścił, pomścił cię jakiś.
No i mnie wskrzesił jeszcze, człowieku. Dobrze jest.
O, czołg mam, czołg mam, idę do czołgu. Będę, będę jechał czołgiem. Cho, chodź Randall, to ci dam, sprzedam ci pocisk przeciwpancerny.
Kurna mać. Zabiłem kogoś, zabiłem kogoś. Ja, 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 ja. Mam dwa jeden stacy, stary, dobre stacy. <laughs>
Ty, ja kurwa w ogóle, w ogóle nie mogę nikogo wtrafić, to jest problem. To jest problem u mnie, że ja nie mogę nikogo wtrafić.
O, a ja mogę. Ginę od razu, wiesz, po pojawieniu się. Świetnie jest. Nie, bez sensu tak z własnym bratem w przeciwnym teamie być. Czekaj, zmienię drużynę jeszcze raz.
Kurna, dostaję od kogoś.
Mm.
Ho, zabiłem wroga. O, i mnie zabił też.
Wróg zabił wroga.
I właśnie nam się kończy runda i niestety moje staty nie są zbyt dobre, bo jedenaście dwadzieścia jeden nie... No do optymizmu, że tak powiem, nie należy.
Yeah.
Je, tak, bo twoja drużyna przegrała.
Swój, twój zespół przegrał, napisane jest.
<laughs> Jak?
No.
O, ty jesteś ze mną! <laughs> Jaki ża- Widzisz, nawet nie wygrałeś, nawet ci nie, nie pozwolili ci wygrać nawet.
O.
<laughs>
<laughs> Na ostatnią chwilę po prostu wygrywałem, wygrywałem, pod koniec chciałem cheatować i tu pę, pa, pę. Przyniosłem z sportem. Co za w ogóle... Nie, to jest cheat. Ale mam stację dwa dwa, stary, dobra.
<laughs> To się wyrzuciło. Ja mam, ja się to nagrało, jakie ty miałeś wcześniej.
Dobra, dobra. Mm-hmm.
Dobra, także dzięki wielkie za oglądanie, świetna gra.
Świetna gra, dziękuję, Edziu.
Ja również ci dziękuję za wspaniałą, miłą, wspaniałą zabawę.
Byłem twoim wsparciem duchowym.
jedenaście dwadzieścia jeden.
Dzięki mnie nabiłeś parę staców.
Mi, mimo takich statów, to, to i tak jestem mordka, mi się cieszy, także dzięki wielkie. Trzymajcie się na razie, cześć.
No, cześć wszystkim, hej.